I co się z nimi stało?
Weszły te baby!
Jakie baby?
No te baby weszły do tego domu i tam kurwa taki potwór wyskoczył ze mnie z wielkim żądłem Bożym i opierdolił mi korzenia.
Jak w obcym tak?
Tak, tak, naprawdę wam mówię, wypuśćcie mnie stąd. No co ja wam zrobiłem? Wariaty wy moje, ja chcę macę.
Maca i żądło Boże płonie.
Czołem, ja jestem Robuś, a to jest K F D Podcast. W dzisiejszym odcinku miałem przyjemność gościć majora Adama Zielińskiego, z którym już jeden podcast mieliście okazję obejrzeć. Dzisiaj udało mi się spytać Adama na temat tego, jak dostać się do służb kontrwywiadu. Wydaje mi się, że osoby podejmujące pracę, czy to w kontrwywiadzie, czy to w wywiadzie wojskowym, powinny posiadać pewien unikalny zestaw cech psychofizycznych. Według ciebie jakie z nich są najważniejsze?
Podstawową taką cechą jest umiejętność analitycznego myślenia. Musisz oddzielić ziarno od plew w sensie informacyjnym. Czyli ktoś, yy, ktoś przekazuje ci pewne informacje, musisz się wykazać umiejętnością już wstępnego przesiania tych informacji na podstawie mowy ciała, na podstawie intuicji nawet i ogólnej wiedzy, a potem doprecyzowanie poprzez inne źródła informacji, które przekażą tą samą informację z innego punktu widzenia i czyli takie odsiew taki dokładniejszy i potem masz już, potem osiągnięcie tego celu, czyli takiej rzetelnej informacji, prawda? Informację za taką rzetelną uważa się informację, która jest potwierdzona przez przynajmniej trzy niezależne źródła.
Aha, okej.
Niezależne, podkreślam. Nie? Nie na przykład od trzech kolegów, którzy między sobą rozmawiają na korytarzu i w jednostce i potem ci powiedzą to samo, bo oni tak naprawdę już nie mają własnego punktu widzenia, tylko
Umysł kolektywny, opinia kolektywna, tak.
tak, kolektywny. Tylko to muszą być z trzech zupełnie różnych źródeł, czyli niezależnych od siebie, zupełnie niezależnych. Wtedy okazuje się, co jest, co może być prawdą. Może być, zaznaczam, bo to też stu procent, stu procent pewności nigdy nie będziemy mieli.
No to okej, mamy umiejętność, tak.
Po, poza tym, tak, poza tym yy, umiejętność rozmowy. W rozmowie nie można być nudnym. W rozmowie trzeba jakby swoją całą aparycją, yy, sposobem mówienia, sposobem yy, mowy ciała też, mową ciała trzeba przekazywać drugiej osobie, że welcome, nie?
Mhm.
Ty musisz chcieć ze mną rozmawiać.
Mhm.
Jak ja będę siedział tak i z tobą rozmawiał na przykład tutaj na tym podcaście, mówię, tak Robert, no ja nie wiem, jakie tam, wiesz, informacje.
Będą fajne przekazania, nie? No ale tam, rozumiesz. O, stopy w tej chwili, zobacz, stopy skierowane, tu stóp nie widać, ale stopy skierowane do wyjścia, pozycja zamknięta, czyli ja, nie, ja ci przekazuję to, ty możesz o tym nie wiedzieć, nie znasz przekazu mowy ciała, ale twój umysł to wie, czyli twój umysł odbiera, ta osoba, ta osoba nie chce ze mną gadać i to wtedy się stają te momenty nie, niezręcznej ciszy, które ciężko przełamać, jest to coraz, wiesz, coraz bardziej się człowiek denerwuje, zaczynają się potliwe ręce, tego typu rzeczy.
Ta stopy w stronę wyjścia. Podświadomie, tak.
Zaczynamy częściej mrugać, nie skupiamy się, myślimy zupełnie o czym innym. No, nie może dojść do tego. Ja, ja muszę się wstrzelić, zachęcić cię. Musisz mieć umiejętność podjęcia tematu, na przykład, nie wiem, ty rzucisz, a byłem na rybach wczoraj. Okej, to ja już wiem, o czym mam z tobą rozmawiać. I musisz mieć ogólną wiedzę na tyle dużą, żeby potrafić pociągnąć każdy temat. Prawie każdy.
To trochę mi przypomina szkolenia sprzedażowe, które, <laughs> na, na które uczęszczałem.
Dokładnie. Dokładnie, to jest to samo.
Ale
Tylko my nie sprzedajemy informacji, tylko próbujemy ją uzyskać, jakbyś próbował uzyskać informacje od kogoś, handlowe od kogoś, kto nie jest wyszkolonym handlowcem.
no, badanie potrzeb.
Tak, badanie potrzeb, dokładnie.
Mhm.
To jest to samo, tylko na innym gruncie.
A wspomniałeś o czymś takim jak intuicja.
Mhm.
No, jest to, prawda, no chociażby, chociaż w twoim przypadku nie podejrzewam cię o jakikolwiek pierwiastek kobiecości, ale jak to jest z tą intuicją?
Kobieca. <laughs>
Istnieje, nie istnieje? Czy, czy to jest po prostu jakiś tam podświadomy bagaż naszych doświadczeń, który wykorzystujemy w interakcji z rzeczywistością? Czym jest intuicja? O, może zacznijmy od tego.
Wyjąłeś, odpowiedź mi wyjąłeś z ust po prostu. Moim zdaniem jest to podświadomy bagaż doświadczeń, który jakby ta baza danych w naszym mózgu zostaje filtrowana przy danej sytuacji i umysł nam podpowiada.
Mhm. Nawet nie analizujemy tego.
Nie analizujemy, to się dzieje automatycznie.
Tak.
To jest właśnie ta intuicja moim zdaniem.
No i to, o czym ty też wspomniałeś, sam body language, nie? I wiemy, że z kimś nie nadajemy na tej samej fali, nie wiemy dlaczego, tak?
Dokładnie.
Ale mimo wszystko ten gdzieś tam umysł gadzi nam podpowiada, że jeśli ktoś ma opuszczony właśnie wzrok, wzrok względem nas, prawda, czy, czy jego stopy są skierowane w stronę wyjścia, to, to raczej no, się nie zakolegujemy, mówiąc delikatnie, bo nie można mu ufać.
Dokładnie. No też nie zawsze, nie można też generalizować, bo różnie to jest, ale to są takie podstawy, prawda, po których można, wiesz, stwierdzić.
Tak, i właśnie chciałem o tym wspomnieć. Bywa, bywa to zróżnicowane chociażby w kontekście kulturowym, prawda? No bo umówmy się, w Indiach faceci trzymają się za ręce i nie ma to charakteru no, seksualnego, tak?
Dokładnie. No.
Z drugiej strony, na przykład rozmawiając z Finami, chwila ciszy w rozmowie nie jest niczym nietaktownym, prawda? Z, z, mógłbyś jeszcze podpowiedzieć kilka takich jakichś ciek...
Znaczy w ogóle, wiesz co, uważam, że też między, jeżeli chodzi o męską przyjaźń, to tak zwane chwile ciszy można po męsku milczeć.
Mhm.
Między przyjaciółmi cisza powie więcej czasami niż pięćdziesiąt, czy jedno, pięćdziesiąt zdań, czy sto zdań.
To jest takie fajne, przyjacielskie milczenie. Wiemy, o co chodzi po prostu.
Mhm.
I ty wiesz, i ja wiem. Jest pełne zrozumienie. Nie?
Taki, tak, wyraz zrozumienia.
No. Żeby z sobą fajnie spędzić czas, nie trzeba cały czas gadać. Nie?
Dlatego faceci jeżdżą na ryby.